Podobnie jak w całej Polsce, w Dębicy obchodzono Dzień Niepodległości. Tegoroczne uroczystości patriotyczne rozpoczęły się na Placu Gryfitów przy figurze Matki Bożej Niepokalanej.
W obchodach licznie wzięli udział mieszkańcy miasta, przedstawiciele stowarzyszeń kombatanckich, harcerze, parlamentarzyści, samorządowcy. Uroczystości rozpoczęły się modlitwą przy pomniku Matki Bożej Niepokalanej, którą poprowadził ksiądz Józef Dobosz, i złożeniem wiązanki kwiatów przez samorządowców. W kościele świętej Jadwigi odbyła się msza święta w intencji Ojczyzny pod przewodnictwem księdza prałata Ryszarda Piaseckiego.
Módlmy się za tych, którzy oddali swoje życie. To w większości są młode istnienia, młodzi chłopcy, którzy przywdziali mundury, wzięli do ręki karabiny po to, by wywalczyć orężem niestety, ale wywalczyć tę niepodległość.
Po mszy świętej odbyły się uroczystości na rynku, które rozpoczęły się od ceremoniału wojskowego.
Dowódca pocztu podporucznik Adam Szela. Sztandarowy starszy kapral Andrzej Lis. Występujących dzisiaj
Panie pułkowniku, dowódca uroczystości porucznik Pustułka melduje batalion trzydziesty trzeci na uroczystą zbiórkę z okazji Narodowego Święta Niepodległości.
sto pierwszej rocznicy odzyskania niepodległości. Następnie pan pułkownik przywita się z żołnierzami.
Wszyscy przybyli odśpiewali hymn Polski. Była salwa honorowa
W sercu naszego miasta na Dębickim.
i apel poległych.
Dziś my, spadkobiercy polskiej tradycji niepodległościowej, sięgamy do skarbnicy cnót naszych walecznych przodków. Przywołujemy pamięć bohaterów powstań narodowych, twórców czynu jedenastego listopada i obrońców odzyskanej niepodległości. Ogarniamy dziś myślą serdeczną i bratnią całą naszą ojczyznę z jej córkami i synami, którzy w niepodległościowym łańcuchu pokoleń dawali świadectwo wierności Rzeczpospolitej. Stańcie do apelu!
A także Związku Sybiraków.
Okolicznościowe przemówienia z okazji Święta Niepodległości wygłosili przewodniczący Rady Miejskiej w Dębicy Mateusz Cebula i burmistrz Dębicy Mariusz Szewczyk.
Powitania uczestników dzisiejszej uroczystości z okazji Narodowego Święta Niepodległości. Witam władze miasta Dębicy, burmistrza. Dziś nikt nie dokonuje fizycznego zaboru, fizycznej agresji na nasz kraj. Szczęśliwie nie musimy stawać przed wielkimi dylematami, gdzie nie ma wyborów nieobarczonych trudnymi wyzwaniami.
Ale czy to nas zwalnia z odpowiedzialności za naszą tożsamość narodową? Czy to nas zwalnia z bycia patriotą dnia dzisiejszego? Moim zdaniem zdecydowanie nie. Niepodległość, suwerenność i tożsamość narodu to wartości, za które dziś jesteśmy odpowiedzialni. My tu dziś obecni.
Narodowe Święto Niepodległości należy do najradośniejszych świąt państwowych, w czasie którego nie tylko wspominamy polskich bohaterów, którzy na przestrzeni dziejów walczyli o wolną i niepodległą Polskę, ale przede wszystkim cieszymy się z faktu, że dzisiaj żyjemy w suwerennej ojczyźnie.
Podczas uroczystości została odczytana decyzja ministra obrony narodowej, że trzydziestemu trzeciemu Batalionowi Piechoty Lekkiej Wojsk Obrony Terytorialnej nadaje się imię pułkownika Adama Lazarowicza, pseudonim Klamra. Podczas uroczystości najstarszy wnuk Adama Lazarowicza, Stanisław Iwan, podziękował za uczczenie pamięci jego dziadka.
Z panią Danutą Iwan, córką Adama.
Chylą czoła przed
Szanowni przedstawiciele władz miasta Dębicy, szanowni dowódcy Wojska Polskiego, szanowni kombatanci, szanowni zgromadzeni tu mieszkańcy ziemi dębickiej. W imieniu rodziny pułkownika Adama Lazarowicza chcę wyrazić wielkie podziękowanie za to wspaniałe upamiętnienie i uhonorowanie naszego przodka. Nadanie imienia podpułkownika Adama Lazarowicza tutejszemu trzydziestemu trzeciemu Batalionowi Lekkiej Piechoty Wojsk Obrony Terytorialnych poczytujemy sobie za wielki zaszczyt.
Z okazji Święta Niepodległości żołnierze zostali nagrodzeni okolicznościowymi medalami. Wiązanki pod pomnikiem Niepodległości złożyli przedstawiciele ugrupowań kombatanckich, harcerze, parlamentarzyści, samorządowcy, przedstawiciele służb mundurowych. Uroczystości uświetniła Miejska Orkiestra Dęta pod batutą Stanisława Świerka.